Witam Was serdecznie. Dzisiaj zaprezentuję, jak włożyć, włączyć krzywą grzewczą w Waszej pompie e, Panasonica oraz jak ją ustawić. Tak więc pompa musi być wyłączona. Przechodzimy sobie do ustawień. Wchodzimy na sam dół do ustawień instalatora, ustawienia działania, grzanie. E, I tutaj mamy nastawa, temperatura wody, krzywa kompensacji. I tutaj sobie wybieramy na początku zakres od ilu do ilu mamy mieć tą krzywą. No niech będzie od minus piętnastu do piętnastu. Wybieramy sobie najniższy punkt grzania, no niech to będzie dwadzieścia siedem stopni. I najwyższy punkt grzania wybierzemy sobie trzydzieści pięć stopni. Akceptuj. I w tym momencie, jak widzicie, mamy ustawioną krzywą grzania wody. Także mam nadzieję, że film Wam pomógł. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i do usłyszenia. Hej!